Cześć dziewczyny! Pewnie jak już wiecie, casting na Królową Róż zbliża się wielkimi krokami. Dlatego ja, aktualna Królowa Róż, chciałabym Was gorąco zachęcić do wzięcia w nim udziału. Już nie mogę się doczekać, aż poznam moją następczynię. I kto wie, może to właśnie Tobie przekażę tytuł i berło. Sam udział w castingu to świetna okazja, żeby się sprawdzić i przeżyć wielką przygodę. Dlatego nie warto słuchać swojego wewnętrznego krytyka, który tak jak i mnie podpowiadał, że nie dam rady. Każda z Was jest piękna, wyjątkowa i ma w sobie to coś. Zdobądźcie się na odwagę, żeby przyjść na casting, a reszta potoczy się już sama. Jeżeli jeszcze się wahasz, to mam nadzieję, że udało mi się choć trochę rozwiać Twoje wątpliwości i po obejrzeniu tego filmiku wyślesz nam swoje zgłoszenie, na które będziemy czekać do 1 kwietnia. Liczę na to, że spotkamy się w sobotę 6 kwietnia tutaj na sali widowiskowej w Kadeku. Ja również tam będę i będę Was gorąco wspierać i trzymać kciuki za każdą z Was. Nie możecie zabraknąć, bo może to właśnie Ty jesteś przyszłą królową róż. Do zobaczenia.